Ja rozumiem, ale ja z reguły nie lubię gier, które polegają na przechodzeniu ich 15 razy, żeby zobaczyć, co by się stało, gdyby. To jest tak kurewsko nudne. Dlatego Undertale jest dla mnie tak przecenionym gównem. Ja w to nie mogę grać po prostu. Ja przeszedłem tą grę, próbowałem przejść tą grę chyba 3 czy 4 razy. I za pierwszym razem sobie zagrałem tak luźno, jakbym sobie chciał. Parę osób mi poumierało, nie? I Kwiatek do mnie przychodzi i mi mówi: ej, fajnie by było, jakbyś się z kimś zaprzyjaźnił, nie? Weź tam wyjdź z kimś do kogoś. Ja tak mówię, okej, no dobra. No to pogadałem sobie bardziej, jak zrobiłem jakąś misję poboczną, powiedzmy, dla jakiejś postaci. Skończyłem grę i nie zabijałem nikogo teraz z tego głównego castu, nie? I mi mówi, ej, w sumie to fajnie by było, jakbyś z wszystkimi się zaprzyjaźnił, tak. Czy ja mam robić wszystkie sidequesty w grze, żeby dostać prawidłowe zakończenie? Chuj ci w dupę, nie robię tego już więcej. No i sobie wyłączę. No i właśnie, i w całą resztę można sobie obejrzeć na YouTubie. Nie będę siedział w tej grze 3 godziny, żeby nowe zakończenie dostać, nie? I wszystko od początku robić. To jest tak głupie, to jest tak bez sensu. W Undertale dobra jest tylko muzyka. Nic innego dobrego z Undertale nie wyszło, moim zdaniem. Zabijcie mnie! Spalcie mnie na stosie! Ta gra jest chujowa!